Tak jakby coś, bo już nagrywasz?
No.
Jakby coś, to to nie jest woda. Miłego spektaklu.
Inaczej się nie da, po prostu.
Co to może być?
Teraz lepiej. Witamy na corocznym przyjęciu z okazji...
Czy mają Państwo chwilę, aby porozmawiać o Bogu?
Jakie odczucia przed przedstawieniem?
Będzie super. Na pewno.
Nadmiernych ilościach. Doprowadziliśmy panie...
Fajnie. Sexy boy. Dzień dobry. Jak stresuje się pani przed wystąpieniem dzisiejszym?
O, jeszcze nie.
Jeszcze nie?
Jeszcze nie. Zacznę o 17.
Czyli od 1 do 10 w tym momencie?
Poziom stresu?
Mhm.
4.
Dobrze. Dziękujemy bardzo, zobaczymy, jak będzie później. Tu już jest Ebenezer Scrooge w swoim całym outficie. Pokaż się do lustra. I kogo przypomina wam Konrad Dąbrowski w tym momencie?
Mojego dziadka.
Mojego chłopaka.
Bo jakby teraz wstawimy tutaj zdjęcie i zdjęcie Willy Wonki, bo wyglądają dokładnie tak samo.
Ty jesteś moim tym. Jak się Umpalumpem jesteś moim stary.
Umpalumpem jestem. Jakie są odczucia tuż przed przedstawieniem u pani reżyserek?
Bardzo dobrze, wierzymy w sukces.
Tak.
Dobra, tak.
Nie wierzę, ja wiem.
Nie rzucajmy hasłami propagandowo, tylko czego najbardziej się boicie?
Że nikt nic nie usłyszy.
Ja się, moi drodzy państwo, boję ścian. Ja się boję ścian.
To też prawda.
A co zrobiły ściany?
Słyszałam plotkę 5 minut temu. Drzwi się <laughs> rozpadają.
Czyli generalnie nie stresujemy się.
Ale absolutnie.
No tak od 1 do 10.
0.
Jak się stresujemy bardzo?
No.
0.
Nic. Ja się nie mogę doczekać.
Okej, czyli pomnożyć razy 2, 10. Dziękujemy. O, tutaj widzimy dwóch panów. Dzień dobry, uśmiechnąć się. Dobra. Konrad jest wolny, jakby ktoś się pytał. Dobra.
O, poczekaj. Miałem opowiedzieć historię.
Oto idzie chciwiec, co za skąpy typ. Bezsporny dusi grosz, mistrz to czuwa w mig. Liczy sobie krocie za okropne swe mieszkania. Lepiej je stąd wynieść się, nic więcej do dodania. Gdzie ten szyderca, tylko z niego żyć. Najbliższą przyjaciółką mu jest jego własna żyć. Przysługi nie wyświadczy, lecz ograbi cię jedynie. Okruszków żalu temu dać, co z głodu przy nim ginie. Idzie ten bez serca,
Cokolwiek
Jakkolwiek wygląda, z pieniędzmi czy bez, wesołych świąt, miłości i zgody, co przychodzi stąd.
Jeszcze wczoraj wieczorem?
No, wisi tam jeszcze za szybą.
Czy to możliwe? A więc biegnij kółko.
Pan chyba żartuje.
Ej. Ja przepraszam, przepraszam pana bardzo.
Nic się nie stało, nie ma za co przepraszać. Mamy święta.
Życzymy wam, czy on mógł się tak zmienić sam? Popatrzcie teraz, no cóż to za człowiek, to jest wciąż Ebenezer Scrooge. Całkowicie zmienił się, lecz dlaczego, kto to wie? To magia świąt zmieniła go, gdyż magia świąt sprawiła to, to magia świąt zmieniła go.
Wesołych świąt!
Jak gorąco. Uff, jak gorąco. Puf, jak gorąco. Uff, jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Nie no, koniec show.
Urwało się.